Strony Dorianitto PL, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj właśnie nazbierałem sobie na Megaboxa i będziemy otwierać Megaboxa, a potem parę walek będziemy grać. Więc na początku otworzymy Megaboxa. Jak tam coś się wydropi, to fajnie. Więc mamy Megaboxa, uwaga, uwaga. No, pomódlmy się. Pomódlmy się. No niestety. Nic nie ma. Ale przynajmniej Megaboxa mieliśmy. Więc to jest najważniejsze. O, niechcący mi się nacisnęło. To jest najważniejsze, że przynajmniej Megaboxa dostaliśmy. No i jak dla mnie spoko. Wszystko jest ok. W sklepie mamy. Ok, więc teraz zagramy sobie walkę. I potem kolejne dwie walki. I się żegnamy. Więc zaczynamy. <clears throat> O, Matko Boska. Nani jest bardzo dobra w ogóle. Na duo to jest bardzo dobra. Piszcie mi w komentarzach, jakie są mity, a zrobię odcinek z mitami i kogoś wybiorę jakieś mity. No i wybiorę to do filmu i będzie fajnie. Więc serio. I jeszcze do tego zostawiajcie subskrypcje, zostawiajcie lajki, dołączajcie do klubu Dori Team. No i jak dla mnie bardzo dobrze. Zamieńcie ten czerwony przycisk subskrybuj na szary subskrybujesz. No i ja czekam na wasze pomysły z mitów. Piszcie w komentarzach, ja zrobię kolejny film taki, no i no będzie fajnie. Więc o kurde, twoja drużyna jest na pierwszym miejscu. Naprawdę fajnie. 9 pucharków. Kolejna walka. Lecimy z kolejną walką na duo. W ogóle w aktualizacji kolejnej będzie trio. Czyli będzie trzy osoby na... No po prostu będzie trzy osoby na trzy osoby na trzy osoby na trzy osoby. Tak jakoś pokazywało mi. <clears throat> W internecie sobie tak znalazłem. O, bo, dobra. O, widzicie, mam ten soczek. What is it? Widzieliście to? O, jeszcze mnie zabił. Słabo nawet. Ale rozwaliłem go na hita, to było takie dziwne trochę.
Nie wiem, ale dobrze, dobrze, lepsze to niż nic po prostu, no. Ale mszelka spadła. Ulala. Dobra. A napiszcie w komentarzach, czy wy kupiliście karnet zadymiarski. Bo ja jeszcze nie kupiłem, ale może i kupię. Nie wiadomo, może i kupię, ale na razie się tym nie przejmujmy. To lecimy dalej. Kolejna walka, o. Cisnąłem na Dory Team. Właśnie Dory Team tak się prezentuje. Ja jestem na piątym miejscu. No i okej, następna walka, lecimy dalej. Wow, ale fajne krzaki. W ogóle ja lubię się kampić w tych krzakach. A jak wy, napiszcie w komentarzach. A przypnę wam serduszko. Papa, to jest najlepsze. What? Jak on wiedział, że tu jest? Dobra, bum, bum, biorę tą skrzynię. No nie! No! Widzieliście go? Jakie jaja po prostu, nie no, ja jestem zawiedziony. No więc napiszcie w komentarzach jakiś mit. Ja potem zrobię taki filmik, no i będzie fajnie, no. Chcecie dostać pod filmem serduszko? Napiszcie w komentarzach fajny film. Znaczy, po prostu fajny film. No i tyle. No ja naprawdę lubię wam dawać serduszko, to jest dla mnie tak jakby radość. Bo nigdy wcześniej nie dawałem serduszka. A tak to teraz mogę dawać serduszko, więc lecimy dalej. A ile w ogóle on strzela? Raz, dwa, trzy. O, ale mnie podjechał! Ja go rozwalę, ja go rozwalę. Jest! <clears throat> Ale mam mało stało HP, ja. No ani z jednym okiem. O nie, nie, nie! Nie! Tyle samo co ja mam. Nie, nie! No nie no. Dobrze, dobrze, dobrze. Ej, ja w ogóle grałem z Danii? Dziwne.
Czekamy, czekamy na niej. Wow, ale ją podjechała. Jak spada przede mną, widzieliście to? Dobra. O nie. Bierzemy ją, bierzemy ją. Nie, nie, nie. Nie. Dobra, no przynajmniej ona gra. Jest! Dobrze! No i tak to jest dobrze. No, w końcu trochę pucharków nabiliśmy. Nagram oczywiście odcinek, jak wbijam 13 tysięcy, ale na pewno nie w tym miesiącu, nie, nie w tym miesiącu, dziękuję. W październiku może to zbiję te 13 tysięcy, ale to mało prawdopodobne. Okej. To teraz zobaczymy w karnecie. Poprzedni sezon, może jakaś skrzynka mi została. Poprzedni sezon. No what? No what, jak mi się laguje. O! Nie, nie została mi żadna skrzynia. No szkoda. Lato potworów, Jezu, jakie to przypomnienia. Ja wam powiem, skąd dropnąłem Surge'a. Z tej dużej skrzynki, z tej. Z Megaboxa pierwszy Star Power do Szelki, czyli plaster. Okej, a ja się z wami dzisiaj żegnam. Trzymajcie się, cześć.